Dobra, lądujemy gdzieś. Tu jest tu? Zerwać autopilota. Spróbujemy tu wylądować, ale tu będzie jazda. Gdzie to jest? Tu gdzieś droga? Tu. Dobra, nawrót. Ten nawrót mi wyrzuci całą energię. Tryb do lądowania. Rewerser włączony. Prędkość 500 km, ok. Przy 400 można spokojnie podwozie. Ok. Jeszcze hamulce aero wystawimy. Ok, podwozie w dół. Gdzie była ta droga? Tu, tak? Jakoś tu. RWR można wyciszyć. Tu była, nie? To. Okej. Dobra, nawrót. Te taka przerwane dźwięki to są... Przechodzimy w... Przeciągam samolot. To jest niebezpieczne także dla silników, więc dobrze jest mieć... Dobrze jest nie wchodzić w to przeciągnięcie. Okej. Wyhamować. Ta droga jest giga krótka, więc ja nie jestem... Znaczy jestem w 100% pewny, że ja się na niej nie zatrzymam, ale ona mi posłuży po prostu jako hamowanie. Powinno być w porządku. Dobra, wyrównany. <laughs> Co ja robię? Dobra, hamulce zaciągnięte. Kąt natarcia jest większy niż normalnie. Przywalimy mocno. You think you're done with this DCS? I do not blame you, Pixie. No, powiem wam, jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem. Ile to było? Tyle? No, pół kilometra. Jeden. C-101 ląduje całkiem w porządku. Powinniśmy lądować tutaj na tym pasie, ale wylądujemy tam, gdzie Viggen. Tutaj gdzieś na tych szczytach było. Tu? Tutaj. To jest nasza droga. Zmniejszyć silnik. To było to? Cicho bądź. To jest informacja, że mam gear niewyrzucony i to można wyciszyć tutaj landing gear mute.
Nie, Blue, to są zwykłe obiekty i one nie wybuchają. Tak samo jak baki paliwa i tak dalej. To po prostu tylko jest wizualka, no. To nie było tu. To było gdzieś dalej. Gdzie była ta droga? Gdzie ja Viggenem lądowałem? To było to? Ta. Dobra. Dobra, prędkość 230 węzłów. Spora. Więc co robimy? Leniwą ósemkę. I tak ładnie wytracimy prędkość. Możemy hamulce aero wystawić. Hamulce aero wyglądają bardzo brzydko. Kawałek metalowego główienka. A pamiętam, że było perforowane. Nie jest teraz perforowane. Taki jakiś badziewie z tego zrobili. No okej. Okay. 180 węzłów. Klapę raz w połowę. Się podwozie w dół. 170 węzłów. Klapy drugi raz w dół. Trym do góry. Dziubek, dziubek. Powinniśmy być wyżej. 140 węzłów. Power. Trym, trym. Tu jest AOA Indexer, więc wiem, czy mam za dużą prędkość, czy za małą. Idealnie miałbym, gdybym tylko widział te strzałki takie zwrócone w dół, te żółte. Teraz lecę za szybko. Znaczy idealnie teraz lecę tak naprawdę do lądowania, bo mam idealny kąt natarcia. O teraz. Okej, wszystko w porządku. Hamulce już zaciskam. Jest cały czas za duża prędkość. Zmniejszam przepustnicę trochę, wyrównuję. Podwozie się pali na zielono, więc jest ok. Dobra. O! Siedzimy. Pięknie. Dobra flara była. Cały czas hamuję. <laughs> Ale zajebiocha. Zaraz wam powiem, gdzie to jest na mapie. Próbujcie sobie. Co następnym razem F-16? No ja nawet nie wiedziałem, że ten tutaj ta głupia uliczka jest tak zarąbista. To jest ten obszar tutaj tej drogi, a znajdujemy się na wschód od Gelędziku. To jest jedyna droga, która się wije i na tym pasie lądowaliśmy i ona ma tam, no nie wiem, 500 metrów. Dobra, podwozie w dół, bo mniej niż 250 węzłów, więc kaczuszka nóżki.
Klapki raz w dół. Mam za dużą prędkość. Nie, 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 hamulec aerodynamiczny wystawię, trzymać go. Jak go puszczę, to on się schowa. Dobra, drugi raz hamulce.
Bingo. Bingo.
Czy klapy. Okej, mała prędkość, bardzo ładnie. Dobrze. Trochę za późno to robię, ale okej. Dobra, podtrymować teraz samolot. Dziób do góry. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze za duża prędkość. On jest tak lekki teraz. Okej, trym. W porządku. Teraz trochę chcę być niżej. Chcę płasko podejść do tej drogi. W dół dziób trochę. Okej, kąt natarcia jest spoko. Tak, celuję przed drogą, bo trącę tylko przepustnicę, żeby nas wypłaszczyć. Hamulce zaciśnięte.
Bingo.
1700 paliwa. Ja zapomniałem, że F-18 nie ma hamulców. On ma hamulce. <laughs> On ma hamulce z masła. Nie. Jożem zapomniał. Jożem zapomniał. Głupi głupek. Gdzie była ta droga? Taki błąd taktyczny. No nie. Tak, zapomniałem. F-16 powinna mieć te same problemy tu, że nie, po prostu nie jesteście w stanie wyhamować, że te hamulce po prostu nie działają, nie? O! <laughs> No, i powiem wam, to jest absolutnie pozytywny akcent, żeby skończyć dzisiejszego streama.